Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To Ola Żelazo. Zapraszam Was serdecznie na trening na stojąco, trening na zdrowy, mocny kręgosłup. To będą takie ćwiczenia, które nas zrelaksują, ale również wzmocnią nasze plecy. Będziemy mieć prawidłową postawę, otwartą klatkę piersiową i będzie dużo energii, żeby zaczynać nowy dzień. Gotowi? Ja tak, to zaczynajmy. Let's go! Woo! Stańmy stabilnie na szerokich nogach, z wdechem przenieś ramiona do przodu, otwórz klatkę piersiową, zamknij i opuść. I powtórzymy parę razy nasza rozgrzewka dla zdrowego kręgosłupa, dla oddechu, dlatego żeby poprawić naszą postawę, żeby pozbyć się napięć i żeby zneutralizować nasze długie siedzenie w ciągu dnia. Mhm. Przodem. Wystaw, otwórz klatkę, zamknij, opuść. Jeszcze dwa takie powtórzenia, nie blokuj nóg w kolanie. Mhm. Jeszcze raz, zostaw ramiona rozpostarte, uwypukloną klatkę piersiową i zrób skłon, łącząc ze sobą dłonie w jedną stronę i w drugą. I w jedną, i w drugą. I jeszcze parę powtórzeń, żeby poczuć rozciąganie boków tułowia, poczuć, jak zaczynamy angażować nasz kręgosłup, żeby on był elastyczny, rozciągnięty i zaangażujemy go dzisiaj we wszystkich możliwych ruchach. Przenieś dłonie przodem, wnętrzami do mnie, unoś i opuszczaj. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Przy opuszczaniu łokci uwypuklamy klatkę piersiową i wydech. Wdech i wydech. Zostajemy w takim ruchu. Wdech i wydech. Wdech. Zostaw łokcie na dole. Pochyl tułów do przodu i ten sam ruch. Ściągamy łokcie w opadzie. Patrz w dół, głowa, szyja jest przedłużeniem kręgosłupa, nie podnosimy głowy, nie patrzymy, co się dzieje na ekranie, bo już wiemy, że to jest cały czas ściąganie łokci. Kolana delikatnie zgięte, plecy wyciągnięte, wyprostowane i jeszcze cztery, ściągaj łokcie, trzy, mhm, dwa i ostatni jeden. Połóż dłonie na biodrach, wyprostuj się i opuść tułów. Wdech i wydech. Opuszczamy tułów z takim mm, nastawieniem, że wyciągamy cały nasz kręgosłup. Klatka piersiowa jest cały czas uwypuklona, barki oddalone od uszu.
Pępek podciągnięty do kręgosłupa i zgięcie. Trzy i dwa. Zostań w opadzie. Puść ramiona i teraz będziemy unosić ramiona i opuszczać. Wydech, opuszczamy. Wydech, opuść, wydech. Mhm. Jeszcze troszkę. Wyciągnij i opuść. Wyciągnij, opuść. Cztery, super. Trzy i dwa i jeden. Zostaw ramiona wyciągnięte i teraz zaczniemy przeciągać jedno ramię i drugie. Tak jak chcielibyśmy sięgnąć dłonią czegoś przed nami. Nie zadzieraj głowy, patrz w dół i wyciągaj boki tułowia. Tak jak chcielibyśmy oddalić dolne żebra od górnych bioder. Jeszcze sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Opuść ramiona i teraz w takim skłonie będziemy ściągać łokcie do góry, czując, jak zaczynają schodzić się ze sobą łopatki. Wydech i wydech, wydech. I jeszcze sześć. Barki daleko od uszu. Tutaj jest dużo przestrzeni. Dwa i jeden. Pochyl się w dół, opuść swobodnie głowę, złap się za łokcie i pozwól kręgosłupowi zrelaksować się w takim skłonie. Kołyszemy się w jedną i w drugą stronę, szukamy przestrzeni. Mhm. Zmień splot za łokcie, jeszcze chwilę zostań w opadzie, zostań w skłonie. Weź wdech, z wydechem rozpleć dłonie i rolującym ruchem przejdź do stania pomału. Kręg po kręgu. Na końcu pionizujemy głowę. Robimy krążenia barkami do tyłu. I teraz do przodu na zmianę. Trzy, dwa, jeden. Połącz teraz dłonie na wysokości klatki piersiowej i z wydechem skrzyżuj ze sobą palce i unoś łokcie. I tak parę razy, robiąc przeciwległe sploty dłoni. Też popracujemy nad tym, żeby uelastycznić nasze dłonie. Mhm. Przyjemności. I unosimy łokcie. Wydech i wydech i wydech.
Wydech, zostaw teraz połączone dłonie i wyciągnij przed siebie. Tak jak chcielibyśmy jeszcze te palce rozerwać, żeby one jak najmocniej poszły w przód. I teraz, będąc w takim ułożeniu, zaokrąglij plecy, żeby wydłużyć kręgosłup. Schowaj głowę między ramiona i z wdechem unosimy, przenosimy ramiona za siebie i jeszcze raz pochylamy się, zaokrąglamy i prostujemy. Super. Zaokrąglamy i prostujemy. Ostatni raz zaokrąglamy, prostujemy, rozpleć dłonie, przenieś ramiona przed siebie i z wydechem będziemy robić skręt, otwierając klatkę piersiową i wracamy dłonią. Druga strona to samo. Spójrz za dłonią i wróć przed siebie. I wydech. Aha. I wydech. Doskonale. I wydech. Super. Jeszcze parę takich powtórzeń. Ruch prowadzi łokieć. Łokieć, łokieć blisko tułowia. Wyciągnij dłoń, spójrz na dłoń za sobą i wracamy. Mhm. Łokieć, otwarcie klatki piersiowej i wracamy. Jeszcze po jednym powtórzeniu na stronę. I wróć. I ostatni raz wróć. Przenieś dłonie na potylicę. Otwórz łokcie, otwórz klatkę piersiową i będziemy zbliżać łokieć do kolana. Wydech. Skręt naszego brzucha, naszego kręgosłupa, utrzymanie równowagi, czyli też ćwiczenie, które nasze ciało wprost uwielbia. Mam nadzieję, że Wy też, bo ja tak. I wydech, wydech, wydech. Mhm. Osiem, siedem, sześć. Pamiętajcie, proste plecy, uwypuklona klatka piersiowa. Trzy, dwa, jeden. Stań teraz w szerokim rozkroku, ręce na biodrach, pochyl się w przód, tak żeby tułów znalazł się w pozycji równoległej do podłoża. Oprzyj dłonie, odepchnij się od dłoni, tak jak chcielibyśmy tą matę przesunąć w stronę pięt i z wdechem unieś jedno ramię, spójrz na dłoń. Zostań parę chwil w pozycji i teraz, będąc w takim skręcie, oderwij delikatnie dolną dłoń od maty.
O, i to jest fajny skręt. Tutaj czujemy dużo mocy. Opuść dłoń, wróć do centrum. Znowu wyciągnij się do przodu, spójrz w przód i unosimy drugie ramię. Otwórz klatkę piersiową, skręć kręgosłup. Doskonale. I z wdechem unieś, oderwij dolną dłoń od maty. I trzymamy pozycję. I z wdechem odłóż dłoń, wróć obiema rękami pod bark. Jeszcze raz się wyciągnij. I teraz z tej pozycji mocno ustabilizuj się na stopach. Będziemy przenosić ramiona do boku. Mm. Znowu aktywujemy nasze łopatki, aktywujemy nasze plecy, nasze mięśnie. Wydech, wydech. Jeszcze chwila. Wydech. Sześć powtórzeń przed nami. Sześć. Przenieś ciężar ciała bardziej do przodu. Nie zostawaj na piętach, nie zostawaj na tylnych nogach. Dwa i jeden. Super. Przenieś dłonie na biodra. Wyprostuj się. Pięty, palce, pięty, palce, pięty, palce. Unoś wysoko kolana. Mhm. Złap teraz za kolano. Spróbujemy ustabilizować postawę. Ajajaj. Przybliż udo do brzucha. Wyciągnij plecy. Zrelaksuj się w tej pozycji, jeśli będzie taka możliwość. Połóż teraz kostkę na kolanie i zrób przysiad w kształt litery cztery, cyfry cztery. Wyciągnij biodra, pozwól kolanu zgiętemu na górze opadać w stronę maty. Zostań w pozycji parę chwil. Bardzo przyjemne rozciąganie dla naszych bioder, dla naszego pośladka. Coś, co jest na co dzień mocno pospinane, dlatego tutaj spotykając się na macie, musimy zadbać o to, żeby rozciągnąć i żeby po prostu czuć się znakomicie po wszystkich naszych ćwiczeniach. Z wdechem wyprostuj się i zmieniamy stronę. Obrócę się, przyciągamy drugie kolano do klatki piersiowej, utrzymujemy, łapiemy balans, angażujemy nasze mięśnie stabilizujące, żeby właśnie móc utrzymać tę pozycję równoważną.
Oddychaj, wydłużaj plecy, nie garbimy się, pilnujemy sylwetki i z wydechem połóż kostkę nad kolanem, zrób przysiad, wypchnij biodra do tyłu, opuść kolano, balansuj, poczuj przyjemne rozciąganie, tak się napawaj tą pozycją, bo ona jest naprawdę bardzo fajna. I wydech, wdech, oddychaj, z wydechem może uda się zejść troszeczkę niżej biodrami. Zostań jeszcze parę chwil. Jeśli jest nam ciężko utrzymać równowagę, pamiętajcie, że zawsze możemy złapać za coś, co jest stabilne obok nas. Stół, krzesło, ściana. To wszystko są nasze pomoce, których nie bójmy się używać. Z wdechem przejdź do stania. Ze złączonymi nogami przejdziemy do przysiadu, do takiego półprzysiadu, do wypchnięcia bioder i będziemy robić ramionami nożyce pionowe. Tak, żeby jedno ramię szło do ucha, a drugie do tyłu. Znowu praca z naszymi plecami, zaangażowanie mięśni, łopatek, tak żeby nas nie bolały te wszystkie e, przyłopatkowe mięśnie, bo one tak, wiecie, lubią czasami się pospinać i nie jest to przyjemne. Dlatego po tych ćwiczeniach powinno być dużo lepiej, dużo ulgi. Cztery i trzy i dwa i jeden. Wyciągnij ramiona. Opuszczamy. Podnieś się do pionu, zroluj barki do tyłu. Trzy, dwa, jeden. Do przodu. Trzy, dwa, jeden. Teraz szerokim łukiem przenosząc ramiona do tyłu, weź głęboki wdech. Z wydechem opuszczamy. Jeszcze raz głęboki wdech. Z wydechem opuszczamy i jesteśmy, kochani, gotowi, żeby powiedzieć nasze dwa magiczne słowa. Jesteście gotowi? Widzę, że tak. Zatem trzy, dwa, jeden. Mamy to! Woo, woo, woo! Nasz zdrowy kręgosłup, elastyczny na stojąco za nami. Jak się czujecie? Napiszcie mi w komentarzu. Dziękuję za dzisiejszy wspólny trening. Już zapraszam na kolejne. Będzie mi szalenie miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał, polecisz go znajomym, żebyśmy wszyscy tutaj, jak jesteśmy, czuli się po prostu wyśmienicie dobrze i żebyśmy mieli energię, żeby zaczynać każdy dzień z uśmiechem i z chęciami, żeby chciało nam się chcieć. Tego Wam życzę z całego mojego serducha. Dzięki za dziś. Do zobaczenia na kolejnych ćwiczeniach. Buziole. Mua!
Hmm. Cześć! Podobają Ci się moje treningi i chciałabyś dać mi żelaznego kopa do dalszego tworzenia? Podaruj mi swoje wsparcie w formie super podziękowania. W jaki sposób zostawia się super podziękowania? To bardzo proste. Pod każdym moim filmem zobaczysz ikonkę serca. Jeśli jej nie widzisz, wystarczy, że wybierzesz ikonkę trzech kropek, a wtedy pojawi się opcja podziękowania. Gdy w nią klikniesz, otworzy się okno, gdzie możesz wybrać wysokość wsparcia, które od Ciebie otrzymam. Pamiętaj, żeby zostawić mi komentarz. Możesz napisać tam coś od siebie lub zadać pytanie. To co? Działamy? Woo!